Mój konkursowy projekt jest widoczny za mną, jest to komora do upraw roślin. Jest to uprawa, jak widać, typowo w sztucznych warunkach. Wpisuje się to bardzo mocno w trend nazwany rolnictwem miejskim. Pozwala ona na uprawę niewysokich roślin, głównie warzyw. Ja generalnie skupiłem się na uprawie rzodkiewki oraz rukoli. Dzięki temu jestem w stanie dostarczyć fajnych wartości odżywczych. Projekt rozpocząłem w okolicach początku lutego. Pierwsze plony miałem w okolicach lute, dwudziestego bodajże lutego, pierwszy plon rzodkiewki. Bardzo ładny wzrost, tam było osiemnaście stanowisk, każde po posadzonce. Było to, nazwijmy, dość smaczne. To jest do, bardzo satysfakcjonujące w momencie, kiedy ma się swoje warzywa i to jeszcze w środku zimy. W tym momencie zasadzone są rzodkiewki, z tym, że jest to projekt typowo badawczy. Zmieniłem kolor światła i ćwiczę dostosowanie barwy. Tak jak widać, albo nie widać, jeżeli nie, to pokazuję na przebitkach. W środku umieszczone są też ledy U V, które pozwalają na większy przyrost masy rośliny. Ledy zastosowane to są ledy typu C O B, czyli Chips on Board. Kolor ich to jest nazywany jako Grow. Jest to mieszanka głównie czerwonego i niebieskiego. Pozwala on bardzo mocno polepszyć warunki wzrostu rośliny przy jednoczesnym zmniejszeniu zużycia prądu, ponieważ tam są użyte tylko te częstotliwości i promieni świetlnych, które są potrzebne do wzrostu roślin. Jest to bardzo wygodne, energooszczędne. Przez to cała ta komora ma diodę pięćdziesięciowatową i diodę wspomagającą mocy dwudziestu watów i pozwala właśnie na uprawę dwóch pelargoniowych doniczek, plus jeszcze można tam wrzucić kilka luźnych takich doniczek okrągłych na jakąś sałatę albo tego typu rzeczy. W tym momencie wymiar całości to jest czterdzieści centymetrów wysokie, czterdzieści centymetrów szerokie, metr dwadzieścia chyba po długości. Jak widać, komora jest zamykana, dzięki temu uzyskujemy warunki, które są w miarę statyczne. W środku jest nawilżenie, w środku jest podlewanie wykonywane automatycznie. Wszystko jest sterowane przez Raspberry Pi zero z zainstalowanym oprogramowaniem Node-RED, w którym napisany jest cały skrypt. Kontroluje wilgotność, temperaturę, nasłonecznienie. Rośliny żyją w sobie w rytmie dobowym przypisanym na pierwszego kwietnia, to znaczy okolice godziny siódmej wstaje u nich słońce i zachodzi po dwunastu godzinach. Jak widać na załączonym, albo już był, albo zaraz będzie, załączonym timelapsie roślin, wzrost roślin następuje w miarę płynnie. Jest dla mnie zadowalający. W środku umieszczam sobie kamerę GoPro, która rejestruje mi wszystko, jak wygląda wzrost, dzięki temu mogę analizować wszystko co i jak. Projekt jest rozwojowy, będę chciał zwiększyć moc świecenia diod, ponieważ no, siłą rzeczy da mi to dużo lepsze plony i jeszcze więcej będę mógł w jeszcze krótszym czasie wyhodować.
Wydaje mi się, że to tyle. Dziękuję bardzo za uwagę i, i proszę o wasze głosy. Jej!